Witam w kolejnych ogrodach z Rudą. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać pomysł na rabatę, na której królują brzozy. Nie bójmy się sadzić drzew na działce. Może i brzmi to banalnie, ale budynek tak wysoko posadowiony do tej pory wręcz sterczał na tej działce. Natomiast jak posadziliśmy brzozy, one wyrównały proporcje i ten budynek stał się dużo przyjemniejszy w odbiorze. Oprócz tego sadzenie drzew przynosi bardzo dużo korzyści. Przede wszystkim cień w gorące, upalne dni. Kolejną korzyścią jest sama produkcja tlenu, o czym nie muszę Wam zbyt dużo mówić, ale zwróćcie też uwagę na sytuację w miastach. Na drzewach posadzonych w Waszych ogrodach migrujące ptaki mogą odpocząć, a przecież krajobraz miasta nie jest dla nich przyjaznym środowiskiem. Brzozy należą do jednych z moich ulubionych drzew. Ich lekka, ażurowa konstrukcja korony przepięknie tańczy na wietrze. Natomiast biała kora wygląda zjawiskowo w rabatach bylinowych, ale oprócz tego pięknie wygląda podświetlona nocą, nawet w stanie bezlistnym. Brzozy bardzo ładnie komponują się z trawami ozdobnymi. Na tej rabacie została zestawiona z trzcinnikiem ostrokwiatowym. Jest to bardzo ciekawa trawa, jedna z pierwszych, która się pojawia już w kwietniu, o bardzo wyprostowanym pokroju. Ten pokrój świetnie kontrastuje z mniej zdyscyplinowaną perowskią łobodolistną. Przed nią zasadziliśmy mocniejszą formę jeżówki ogrodowej. Natomiast na samym froncie zostały posadzone jodły w karłowatych odmianach. I tak latem mamy tutaj piękne kwitnienie, natomiast zimą eksponuje się kora brzozy, uschnięte kwiatostany traw ozdobnych, a uzupełnieniem są właśnie małe poduszeczki z jodełki.
Bardzo lubię kontrastujące ze sobą formy roślin. Uważam, że jest to bardzo ciekawa rabata i mam nadzieję, że Wam również się spodobała. A po więcej inspiracji do Waszych ogrodów zapraszam na mój kanał na YouTubie Ogrody z Rudą. Lajkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie. Do zobaczenia!